Siemano, jestem Hubert Prl, a dzisiaj chciałem wam przedstawić mój rower Romet Karat z roku 1971. Rower się prezentuje w takim stanie, zdobyty za 50 zł. Wideł nieoryginalny jest tam. Do zrobienia jest jeszcze rowerek, stópki nie posiada. Bliższa prezentacja. Błotniki stalowe. Odblask ZZR. Tylna lampeczka boczna. Pchełka taka, ta ZZR-owska. Z przodu Zelmot siedzi. Ładne. Manetki brązowe. Również i siedzenie. Dzwoneczek Rometa nowszego typu. No tak. Chromy, no to jest masakra. Spróbuję jeszcze odratować w najbliższym czasie. Kierownica, sztyca jest ładna, ale chodzi mi w sensie o felgi. Tę lampeczkę też się da jakoś odratować, się wypoleruje, przeczyści. Osłonka jest pokrzywiona. Strasznie jest pokrzywiona. Pedały ZZR. Rowerek się również składa. Klucze w narzędziówce są? Są. Zaraz może zademonstruję. Oczywiście, że są pod spodem jeszcze papier jest pod nim, ja już trochę podarty, wiadomo. Dobrze. O, rowerek za 50 zł warto było. Rocznik zademonstruję. A, to jest 72. O. Powiem wam szczerze, że myślałem, że to jest 71. Naprawdę. To mi było wiadomo od właściciela. A jest to 72. Starego typu kierownica. Zaokrąglenie ostre. A więc ja się z wami żegnam. Zobaczcie nowe i poprzednie filmy. Także żegnam się z wami. Cześć!